Liberalizm. I znów mówimy o tak szerokim pojęciu, że w zasadzie należałoby chyba raczej mówić o liberalizmach niż, niż o liberalizmie. Są bardzo różne liberalizmy gospodarcze, społeczne, yy, obyczajowe. Liberalizm jest słowem wytrychem, słowem workiem, może nawet lepiej powiedzieć. Yy, I bardzo często znów raczej reagujemy emocjonalnie, pozytywnie albo negatywnie, niż próbujemy dogrzebać się do jakiegoś konkretnego znaczenia, które by coś więcej o liberalizmie mówiło. Ale o czymkolwiek byśmy nie mówili w kategoriach liberalizmu, to gdzieś tym punktem wyjścia, pojęciem kluczowym jest wolność. Przy czym, jak to często mówią y, filozofowie liberalizmu, raczej wolność od niż wolność do. Inne ideologie są wolnością do, a liberalizm jest wolnością negatywną, wolnością od. Liberalizm, jako pewien światopogląd, tak może upraszczając, zakłada, że najlepszy system społeczny to taki, który nakłada na jednostkę jak najmniej regulacji w stosunku do społeczeństwa, gdzie w takiej wersji idealnej to jednostka ma prymat nad społeczeństwem. Wolność definiowana właśnie w kategoriach liberalizmu, moja wolność kończy się tam, gdzie zaczyna się twoja. Tak? To, tę definicję wolności świetnie znamy. No ale gdzie tej wolności, gdzie tego liberalizmu szukać w literaturze? To już może z głowy, niech pojawi się jeszcze raz Lalka, Stanisław Wokulski, tak? Mamy przedsiębiorcę, tego self-made mana, który powraca z Bułgarii, spotyka się z Rzeckim i padają pytania o społeczeństwo, tak? I Wokulski, który musiał sam zdobyć swoją własność, tak? Mówi, no przekazuje taką przerażającą wizję społeczeństwa. Niech słabi giną. Na tym polega rozwój społeczeństw. Silni zwyciężają, słabi giną. Tylko w ten sposób zapewnimy właśnie sobie silne społeczeństwo. Jest to w zasadzie definicja czegoś, co nazywamy darwinizmem społecznym. Przekonanie, że społeczeństwo powinno być zorganizowane tak, że słabi, ci, którzy nie dają sobie rady, muszą odpaść, jest groźne, bo jest w zasadzie antyludzkie, bo ludzie Z różnych powodów nie dają sobie rady. Ale oczywiście, gdyby osłabić tę tezę, jest w niej też ziarno prawdy. No, ważne jest, by ci, którzy mają te umiejętności, by się bogacić, by stanowić o sile społeczeństwa, by wspierali tych słabych, ale też by ta kategoria nieradzących sobie w życiu nie była na tyle szeroka, że bogaci będą po prostu takim wołem pociągowym społeczeństwa. Nie do tego powinno to prowadzić. Natomiast współcześnie, zauważcie, liberalizm częściej kojarzy się z taką właśnie swobodą obyczajową. To są zupełnie różne liberalizmy. Ta swoboda obyczajowa, tak mi się wydaje, doszła w pełni do głosu wraz z rewolucją obyczajową lat sześćdziesiątych. Mówimy o tym buncie dzieci kwiatów, tak? Tutaj nie ma mowy o liberalizmie gospodarczym. Co więcej, rewolucja obyczajowa lat sześćdziesiątych bardzo mocno uderzyła w ten światopogląd self-made mana, w to, co nazywamy amerykańskim mitem. Tutaj takim bardzo dobrym przykładem, niech raz wolno mi będzie odejść od literatury polskiej, ale mm, chciałbym przywołać film Absolwent Mike'a Nicholsa, gdzie mamy zderzenie y, tego młodego z tym starym w świecie amerykańskim, gdzie właśnie y, mamy takich y, białe kołnierzyki, jak to się mówi, mężczyzn, którzy budują swoje pozyc- swoją pozycję, swoją wartość na tym, na ile potrafią y, tworzyć, na ile potrafią budować, na ile są niezależni finansowo, tak? Liberalizm jako pewna niezależność finansowa. I młody człowiek, który w tym świecie się nie odnajduje, mówi: chciałbym żyć jakoś inaczej, chciałbym mieć inną przyszłość. Ym, tu jest olbrzymia dyskusja, którą Państwu da- daruję, czy ten przełom lat sześćdziesiątych w istocie raczej wniósł w nasze społeczeństwo coś wartościowego, czy raczej podminował to społeczeństwo i, yy, i zagroził fundamentom zdrowego społeczeństwa. Głosy są bardzo różne. Ja tylko sygnalizuję, że ta rzecz cały czas tej rewolucji obyczajowej jest czymś znaczącym. Natomiast y, liberalizm w świecie naszym, komunistycznym, wyglądał zgoła inaczej. Takim y, pisarzem, który był uznawany za liberała, sam się tak przedstawiał, dobrze się z tą etykietką czuł, był Leopold Tyrmand, zresztą mój ulubiony pisarz. Mam przed sobą dziennik tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery. Zapewne Państwo wiecie, znany jako właśnie bawidamek, taki trochę playboy, miłośnik jazzu, tenisa i kolorowych skarpetek. Właśnie dla niego liberalizm to, pomijając wszystko inne, również gotowość życia jakoś inaczej niż całe społeczeństwo. Gest wolności to był gest wyodrębnienia się z tego szarego, nijakiego, ponurego świata. Dodajmy, tym najsłynniejszym dziełem Tyrmanda jest z pewnością powieść Zły.
Ale zatrzymam się na dzienniku. Ten dziennik ma wiele takich bardzo osobistych wstawek. Mamy tutaj kreację tego ja mówiącego. Jak przedstawia nam się Tyrmand, liberał, w świecie, w którym zasady były narzucone przez reżim. Moje życie jest życiem bez komfortu. Mieszkam źle. Organizowanie pożywienia na co dzień urąga pojęciu cywilizacji. Wystaję w kolejkach za chlebem, sprzątam. Pozbawiony jestem wygód i ułatwień dostępnych mężczyźnie w moim wieku i o moim potencjale zarobkowym w krajach demokratycznych. Myślę, że dziennikarz mający coś do powiedzenia nie obywa się tam bez mieszkania, domu, samochodu, zagranicznych podróży, czyli bez akcesoriów bytu dość elementarnych i na pewno nie najważniejszych. Zobaczcie, tutaj mówi ktoś, kto yy, yy, narzeka na brak komfortu, ale dodajmy, Tyrmand zachowuje w sobie ten gest wolności, bo Tyrmand bez trudu odnalazłby się w świecie komunistycznym, sprzedając swoje pióro na usługi reżimu. Ale Tyrmand był jednym z tych nielicznych, który zachował właśnie y, tę postawę wyprostowaną, poczucie smaku, że nie wolno. I płacił za to właśnie komfortem. To, czego zazdrościł poniekąd kolegom po piórze. Gdybym zgodził się sprzedać reżimowej propagandzie choć część mych profesjonalnych możliwości, zachowując, jak marrani, prawdę w sobie dla siebie, znalazłoby się auto i mieszkanie ze służącą. Ciekawe, kto ze znajomych to marran. Marran, czyli ten, kto mówi jedno, myśli drugie, zachowuje wewnętrzną prawdę tylko dla siebie. Ale transakcje z reżimem nie bawią mnie, na marrana się nie nadaje, nie wiem, czy potrafię się angażować w jakiekolwiek wiary tak głęboko i przewrotnie, ażeby je pieścić na dnie serca i żonglować ich potępieniem na pokaz. Nie znoszę nudy i psychicznych mdłości, zaś nadmiar wiar nuży. To jest pierwsza część tej wypowiedzi, którą chciałem Państwu przytoczyć, ale jest druga. Natomiast skłamałbym, gdybym narzekał na brak w mym życiu luksusu. Życie bez luksusu? Skądże znowu? Luksus jest najcenniejszą specyfiką mej egzystencji. Jest rekompensatą za brak komfortu, auta, willi, żony, dziatwy, rodzinnych upojeń. Mój luksus, ekwiwalent tylu dóbr, wynika z mej kondycji w komunizmie. Skrzy się dobroczynnym bogactwem. Mój luksus to pełen konsekwencji fakt, że jestem bezrobotnym. Jest to niesłychanie yy, dowcipne, skrzące się komizmem. I tutaj już Państwu dopowiem, Tyrmand pokazuje, że ta jego wewnętrzna wolność nie przekłada się, co prawda, na komfort życia, ale przekłada się na luksus życia. A luksus polega na tym, że mogę robić to, co chcę.
Luksus przekłada się na wartości duchowe. Liberalizm Tyrmanda to jest liberalizm pewnego buntownika z wyboru, moglibyśmy powiedzieć. Kogoś, kto może więcej w stosunku do tych, którzy pracują. Ktoś, kto y, nie ma nałożonego homonta reżimowego. Takich y, właśnie y, wolnych ptaków w komunizmie było niewiele, ale pojawiali się ludzie, którzy decydowali się na inną egzystencję niż wszyscy. Myślę, że takich y, kolorowych ptaków potrzebujemy i dzisiaj, chociaż y, ograniczenia są innego rodzaju. Y, ograniczenia kapitalizmu, który wymusza na nas nieustanną pracę, trochę, y, trochę tę pogoń za pieniądzem, trochę też tęsknimy za innym życiem, tak? Ale tutaj właśnie mówimy o innym liberalizmie, mówimy o takim liberalizmie y, w przestrzeni wartości. Tyrmand, można powiedzieć, był chuliganem wolności, chociaż tej metafory używa się raczej w stosunku do innego pisarza, Bobkowski, autor Szkiców piórkiem. Pisarz, który właśnie dy- dystansował się do wszelakich ideologii. Dystansował się do ideologii lewicowych, prawicowych, któremu ten wewnętrzny liberalizm gwarantował y, taką swobodę myślenia. Właśnie myślę, że to, co mnie pociąga w liberalizmie jako pewnym sposobie bycia, jest właśnie swoboda myślenia, wolność od doktrynerstwa. Ale czy, na przykład, będąc w kościele, będąc osobą wierzącą, można być równocześnie liberałem? Ktoś powiedział, że najprostsza definicja liberalizmu to definicja świętego Augustyna. Kochaj Boga i rób co chcesz. Ktoś, kto kocha Boga, tak poza tym może robić wszystko, co tej miłości nie podważa. Bardzo często w świecie y, współczesnym budujemy sobie takie różne zastrzeżenia, budujemy sobie taki właśnie y, ciąg y, obostrzeń, co wolno, czego nie wolno, co trzeba, ale w momencie, kiedy uświadamiamy sobie tę jedną ważną miłość, tutaj cała reszta jest dozwolona. Dla mnie taką prostą definicją liberalizmu w Kościele jest to, co powiedział Jan Paweł drugi. Wypłyń na głębie. Wypłyń na głębie, to znaczy zdecyduj się zaryzykować. Liberalizm pojawia się tam, gdzie jestem gotów potraktować swoją egzystencję w kategoriach ryzyka. Ryzyka, które pozwala mi pójść dalej. Liberalizm autentyczny nie jest pozwoleniem sobie na wszystko, co chcę, ale liberalizm autentyczny jest zgodą na to, że ja biorę na siebie ryzyko, biorę odpowiedzialność za to, co robię. To jest dla mnie jakby podstawowa definicja takiego etycznego liberalizmu. Robię to, co uważam za słuszne, ale biorę również odpowiedzialność za, za to i za innych. Tak najprościej bym to rozumiał. Dziękuję serdecznie.
No więc równość w pewnym sensie nie jest kwestionowana, mianowicie równość w sensie prawnym, że wszyscy są równi wobec prawa, wszyscy mają być tak samo traktowani przez prawo i tak dalej. To, to, to niby jest takie założenie oświeceniowe, które przetrwało do naszych czasów i na ogół nie jest kwestionowane. Natomiast równość pod innymi względami może być i bywa kwestionowana, w szczególności no właśnie równość w sensie równego rozdziału dóbr. Jest coś takiego jak ideologia anty, antyegalitarna. W rozumieniu tych ideologów właściwie ideałem jest czysty neo, neo, neodarwinowski system. No, każdy jest odpowiedzialny za swoje życie, a więc kto nie umie pływać, niech tonie, prawda? I nie jest zadaniem państwa podtrzymywanie tych tonących, bo sami są winni swojemu upośledzeniu. No więc to też wywołuje w wielu z nas, między innymi u mnie, no pewien odruch sprzeciwu, prawda? Ja nie chcę tego rodzaju liberalnej doktryny.